Zatem stało się. A teraz będę mówił do Was wprost. I musicie ścierpieć to, jak wyglądam. Robię to z dwóch powodów. Po pierwsze, jest szybciej. Serio, szybki montaż, podgranie dźwięku i gotowe. To szukanie obrazków, mantykowanie i wymyślanie. Kto ma na to czas? Z drugiej strony, chyba lepiej być twarzą mówiącą do Was, nie głosem za planszami, zrobionej na film prezentacji PowerPointa. Robię to też, bo dużo się zmienia w moim życiu. Przechodzę, dzięki silnemu uczuciu, na jasną stronę mocy. Utyskiwanie na religię, głupotę ludzką, ciągłe krytykowanie po prostu mnie męczy. A jest tyle wspaniałych, pozytywnych rzeczy, o których możemy rozmawiać. No tak, <laughs> zagaiłem i nie skończyłem. Sam bardzo tego nie lubię. Tak, kocham i jestem kochany. Mam jeszcze kilka przeszkód do pokonania, jak to w życiu, ale jeszcze chwila i będzie pełne szczęście. I właśnie o szczęściu chciałem dzisiaj z wami pogadać. Czym jest? O co w tym chodzi? Zacznijmy od niezawodnej, ale często nadużywanej Wikipedii. Szczęście jest emocją spowodowaną doświadczeniami ocenianymi przez podmiot jako pozytywne. I dalej, według niektórych neurologów szczęście pozostaje w ścisłym związku z poziomem serotoniny w synapsach, a także dopaminy w jądrze półleżącym oraz endorfin. Jako dowód przytacza się odczuwanie szczęścia pod wpływem substancji dopaminergicznych, serotoninergicznych oraz agonistów receptora opioidowego. Według tej definicji szczęście jest relatywne, subiektywne, jest w tym dużo prawdy, jest też chemicznym stanem naszych organizmów. Czy jest jednak w nim coś więcej? Czy możemy mówić o drodze do szczęścia, o jakimś szczególnym sposobie, w jaki można to szczęście osiągnąć? Moim zdaniem tak. Na dwóch płaszczyznach. Najpierw wewnętrznie. Zahaczamy o własne zadowolenie, dobre samopoczucie, ogólnie pozytywne nastawienie. To możemy budować, pracować nad tym sami. Czy przez takie kierowanie zmian w naszym życiu, by czerpać z nich jak najwięcej, czy też przez przekuwanie strachu ze źródła stresu na motywator. To jest okej, ale to nie jest wszystko. No przynajmniej nie według mnie. Bo do pełni szczęścia potrzebujemy dodatkowo drugiej osoby. Bo wtedy te uczucia można okazać, przekazać, podzielić się nimi. Nie oszukujmy się. Jeśli czujemy miłość, radość czy właśnie szczęście i nie możemy się z tym nikim podzielić, odczuwanie tego w ciasnym zamknięciu własnej osoby jest w moim odczuciu troszkę pustawe, pozbawione celu.
Bo jesteśmy istotami potrzebującymi innych ludzi. Niektórzy więcej, inni mniej. Ja sam należę do osób niezbyt lubiących innych ludzi. W dużych dawkach. Ale to się zmienia. Wszystko się zmienia. Zwłaszcza gdy czuję się szczęśliwy. Wtedy chcę innych ludzi. Chcę się z nimi dzielić tym szczęściem, zarażać ich nim i im pomagać. Dlatego nieważne, czy definiujesz szczęście jako stan chemiczny mózgu, emocje, czy wręcz coś duchowego. Bez innych ludzi to nie ma znaczenia. Dopóki jesteś sam w swoim szczęściu, nikogo to nie obchodzi i przez to traci swoją magię. Więc powiem tyle. Szukajcie szczęścia każdymi możliwymi drogami, na przekór wszystkim. I spodziewajcie się oporu, zazdrości i zawiści, bo nic tak nie wkurza typowego Polaka niż szczęśliwy i uśmiechnięty rodak. Ale to nie może was powstrzymywać. Jak podoba Ci się mój żyrandol, to uduś kciuk i udostępnij ten film. Do zobaczenia za tydzień.